Absolute wprowadza na rynek pierwszy model z nowej gamy Coupé. Tę tegoroczną premierę można było podziwiać podczas targów w Cannes. Kokpit jest szeroki i niezwykle przytulny, bez stałych przeszkód. Jego przestrzeń może być skonfigurowana na wiele sposobów, w zależności od stylu życia na pokładzie, jaki preferuje właściciel. Otwarcie nadburcia pozwala uzyskać bezpośredni widok na morze. Podobne widoki zapewniają przeszklone balustrady w kierunku rufy. Meble zewnętrzne można łatwo ustawiać w różnych konfiguracjach, dostosowując je do wielorakich potrzeb armatora i załogi. Te meble produkowane są przez znaną markę włoską, która nie ma ich w swojej oficjalnej ofercie, więc są to produkty tylko dla Absoluta. 48 Coupé wyróżnia się śmiałym stylem, wysokim poziomem komfortu i silnym zaangażowaniem w tak zwany zrównoważony rozwój. Na dachu znalazły się panele słoneczne, z których jeden jest przeźroczysty, aby wpuszczać naturalne światło, nie przegrzewając przy tym pomieszczenia, co jest niezwykle istotne, gdyż jacht nie posiada opcji otwieranego dachu. W salonie duże okna boczne otaczają cały pokład i wraz z panoramiczną przednią szybą zapewniają niezakłóconą widoczność. Od wewnątrz ten zapierający dech w piersiach widok zamienia się w prawdziwą 360-stopniową panoramę. Co więcej, okna mogą być elektrycznie otwierane, co pozwala w każdej chwili wpuścić morską bryzę i stworzyć przyjemną, naturalną recyrkulację powietrza. Stanowisko sternika jest komfortowe i ergonomiczne, sama zaś konsola to rarytas dla miłośników wyrafinowanej estetyki. Oczywiście sterowanie jest elektryczne z przeniesieniem na hydraulikę, zatem kierownica pracuje bardzo miękko, delikatnie, można nią poruszać jednym palcem. Dobrze będzie się także spędzało czas pod pokładem. Przestrzeń ta została zaprojektowana ze smakiem i w zgodzie z duchem włoskiego nowoczesnego designu. Do dyspozycji są trzy kabiny, każda z wysokością stania i niezbędnymi udogodnieniami. Obrazu dopełniają dwie przestronne łazienki, jedna przynależna do armatorskiej i druga dzienna dla wszystkich. Normą w kabinach dziobowych jachtów Absolute jest zorientowanie łoża niemalże równolegle do osi jachtu. Efektem tego zabiegu jest lepsze wykorzystanie tej przestrzeni i miła dla oka aranżacja. Będziemy obserwowali, jak rynek przyjmie ten jacht i jakie będą koleje tej serii coupé. Wszystko wskazuje na to, że kolejny model będzie większy niż ten, który zaprezentowano w Cannes.